Od lata dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku trwa budowa trzech odcinków realizacyjnych S jedenaście Koszalin-Bobolice. Realizacja inwestycji jest już mocno zaawansowana. Oddanie do ruchu planowane jest we wrześniu tego roku. Inwestycja rozpoczyna się od odcinka Koszalin Zachód - Zegrze Pomorskie. Przez położony na północ od węzła Koszalin Zachód węzeł Bielice S jedenaście połączy się z drogą S sześć. Na tym odcinku znajduje się miejsce obsługi podróżnych Niekłonice. M O P będzie uruchomiony wraz z drogą. Jest tu też rezerwa na budowę w przyszłości stacji paliw i restauracji. Cała S jedenaście Koszalin-Bobolice będzie wyposażona w system zarządzania ruchem. Są to tablice zajętości M O P, znaki aktywne L E D, system monitoringu oraz stacje pogodowe i czujniki w nawierzchni, ważne zwłaszcza dla utrzymania zimowego. Ciągłość szlaków migracyjnych zwierząt zapewnią przejścia, w tym, tak jak pokazane tu, przejście dolne dla średnich zwierząt. Na trasie prowadzone są ostatnie prace wykończeniowe. Zjazdy awaryjne umożliwią opuszczenie drogi w wypadku jej zablokowania. Największym obiektem na tym odcinku jest most przez rzekę Radew o długości dwieście jeden i pół metra. Most został specjalnie wydłużony, aby pełnić też rolę przejścia dla zwierząt. Po około czternastu i pół kilometrach od węzła Koszalin Zachód kierowcy dojadą do węzła Zegrze Pomorskie.
Około dwa kilometry za tym węzłem kończy się pierwszy odcinek realizacyjny S jedenaście Koszalin-Bobolice i zaczyna drugi. Odcinek Zegrze Pomorskie-Kłanino biegnie w większości przez tereny leśne. Droga ma system odwodnienia zapewniający zachowanie odpowiednich norm ochrony środowiska. Przepusty mają półki, które umożliwiają migrację małych zwierząt i płazów. Dla większych zwierząt powstały górne przejścia o szerokości pięćdziesięciu metrów. Na tym odcinku są dwa takie obiekty. Na trasie prowadzone są ostatnie prace wykończeniowe. W rejonie miejscowości Dargiń powstaje para miejsc obsługi podróżnych. Łącznie na czterdziestu ośmiu kilometrach S jedenaście Koszalin-Bobolice będą dwie pary miejsc obsługi podróżnych. Na końcu tego odcinka zlokalizowany jest węzeł drogowy Kłanino, łączący S jedenaście z obecną D K jedenaście. Kilometr za węzłem rozpoczyna się trzeci i ostatni odcinek realizacyjny S jedenaście. Największym obiektem mostowym na tym odcinku i całej S jedenaście od Koszalina do Bobolic jest estakada w rejonie miejscowości Przydargiń. Podobnie jak na wcześniejszym odcinku realizacyjnym są tu również dwa górne przejścia dla zwierząt. Obiekty są wykonane w technologii prefabrykowanej. Około czterdziestego drugiego kilometra trasy zlokalizowany jest węzeł drogowy Głodowa.
Na tym odcinku realizacyjnym trwają jeszcze roboty bitumiczne. Wykonywane są ostatnie fragmenty warstwy ścieralnej. Odcinek kończy się na węźle Bobolice. Przy nim zlokalizowany jest obwód utrzymania drogi ekspresowej. Węzeł połączy S jedenaście z obecną D K jedenaście i drogą wojewódzką numer sto siedemdziesiąt jeden. Budowa S jedenaście będzie kontynuowana. Odcinek Bobolice-Szczecinek jest w przetargu.